Witajcie. Dzisiaj siejemy do gruntu marchew, rzodkiewkę, troszkę pietruszki, może coś z tego będzie na natkę, bo część mam oczywiście posianą już w multipaletach. Posiejemy dzisiaj koperek, posiejemy różne sałaty, mam kilka sałat, sałatę kruchą, jedną, drugą, masłową, lodową, potem jeszcze masłowa królowa majowych. Jest tych sałat trochę, ja rzymska proszę. Posieję również bób i groszek cukrowy, taki, który się je w strąkach razem ze strąkami. Przy pomocy, aha, i będę jeszcze siał cebulę, którą mam tutaj nasiona z tamtego roku. Przy pomocy oczywiście tej mojej deseczki. Zobaczycie, jak to będę siał. Jest połowa marca, temperatura już, nie wiem, 15-17 stopni ciepła. Najwyższy czas zasiać. W tych moich grządkach podwyższonych zaraz jeszcze je wyrównam. Porobię sobie linie, otworki i przystąpię do siania. Teraz Wam pokażę, do czego ta deseczka słynna służy i jak to zrobić. Mam jakąś listwę, wyznaczam sobie tylko, żeby było w miarę równo. I teraz tą częścią deseczki, tą ziemię, która jest pulchna, ubijam. Tak, ubijam trochę. Po to, żeby było ubite, żeby się ta ziemia nie zapadała. Następnie odwracam deseczkę. Zobaczcie, ona odstaje, bo te korki, i dociskam ją tak, żeby mocno przylegała do tej ubitej ziemi. Jak teraz podniosę, to mam wykonane takie rowki, zobaczcie. Nie wszystkie muszą być czyściutkie, bo przecież tu będziemy dawać kilka nasionek, zasypiemy to ziemią tą albo taką z worka, jakąś uniwersalną, która będzie jeszcze lekka i te nasionka będą miały łatwiej możliwość wykiełkować. I tak takie rządki sobie tutaj, zobaczcie, zrobiłem. Jeden. O. Jak sobie tutaj zrobię te rządki, będę siał różne warzywka, marchewkę na przemian z rzodkiewką, pomiędzy jakąś cebulę posieję. Zobaczycie. Różnie można modyfikować, warto poczytać albo zobaczyć o dobrym sąsiedztwie. Ja też tutaj coś na ten temat powiem. No i to na razie wszystko z tą deseczką.
I tak oto już posiana jest marchewka, rzodkiewka i pietruszka dodatkowo bezpośrednio do gruntu. Zobaczcie, wyrównałem te rowki. Tak jak mówiłem. Zrobiłem tu, akurat mi się zmieściło raz, dwa, trzy, cztery, pięć rządków. Dodatkowo sobie przy samym brzegu posadziłem rzodkiewkę. Tu i tu. Dość rzadko. Chcę zobaczyć, co z tego wyjdzie. No, rzodkiewka bardzo szybko wzejdzie. Szybko urośnie. Do 15 maja będzie już duża. Już ją zdążymy powyrywać i zjeść. No i wtedy zostanie miejsce dla pozostałych warzyw, czyli tutaj w tym przypadku marchewki i pietruszki. Troszkę cebuli. Po środku również między pietruszkę posiałem. Zobaczymy, jak to urośnie. Przystępuję do dalszych prac. I tutaj mamy wysiew sałat. Tak jak Wam pokazywałem, że będę siał. Sałatę siejemy w odległości 20 cm od siebie. Zobaczcie, prawie niewidoczne dołki. Ziemia trochę tylko jest ubita, uklaskana, oczywiście wcześniej spróchniona, ale u góry, ta górna warstwa trochę taka ubita z tego powodu, żeby nasionko nie wpadło za głęboko, bo sałatę siejemy na powierzchnię ziemi maksymalnie pół centymetra, 3 mm. No pół centymetra to maksymalnie, kiedy sałatę możemy siać. Ona nawet kiedy jest na powierzchni, potem podlana, to ona nam wzejdzie. Tutaj tą sałatę sieję w miejscu, gdzie będą pomidory. To jest moja grządka na pomidory. Będę tutaj po 15 maja w tej grządce sadził z boku pomidor, pomidor, a w środku te sałaty sobie będą rosły. To jest też dobre sąsiedztwo. Sałata lubi pomidora, pomidor lubi sałatę. No i taka moja propozycja na sianie sałaty. Masłowa, krucha 118 w tym rzędzie. Tutaj mamy lodową i kruchą lodową Małguli. I tutaj najbliżej truskawek sałata masłowa późna i sałata rzymska. I tak to wygląda. Trzy rzędy sałat w zupełności wystarczy. Chciałem Wam pokazać teraz, jak sieję bób i groszek cukrowy. Zrobiłem sobie dwa rzędy.
Tego, gdzie będę siał bób. Otwory na głębokość od około 4 do 7 cm. Umieszczamy takie nasionko bobu, albo pojedynczo, albo dwa nasionka. Ja sadzę co około 12-15 cm, zasypujemy ziemią. Ja tutaj mam dwa rzędy bobu. Potem jak on zakiełkuje, to może mu zrobię takie wzmocnienie ze słupków i ze sznurka. Jak chodzi o groszek, ja wybrałem groszek cukrowy, tylko mam już przygotowany, on był wcześniej namoczony, żeby kiełkowanie przebiegło lepiej. I groszek cukrowy, on akurat będzie wysoki, sadzimy też na około 5 cm, między 4 a 6. I robimy sobie otwory. Ja wykorzystuję tutaj taki paluch, taki bolec do robienia i sadzimy go tak. Można go sadzić między 20 a 30 cm, jeśli jest wysoki, a jeśli będzie niski, no to czy mamy taką odmianę niską, co nawet co 15 cm. Ja sobie tutaj posadzę co około 18 cm, bo muszę zobaczyć, który mi wzejdzie. Najwyżej potem go wyrwę albo zostawię i w późniejszym czasie mogę zawsze wyrwać. Groszek cukrowy jest o tyle fajny, że można go jeść w całości, nie trzeba go dłubać. Nawet do jedzenia nadają się liście, mają taki posmak słodkawy. Do dekoracji jakichś potraw na pewno fajnie można go wykorzystać. Więc teraz sieję oto ten groszek.